Sygnał dochodzi z Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar. Stąd codziennie nadawane są sygnały czasu do Polskiego Radia. To jedyny przykład masowego i nieodpłatnego udostępnienia wzorca. Akustyczne sygnały czasu wystarczają do regulowania zegarków, ale nawigacja satelitarna, synchronizacja sieci telekomunikacyjnej czy nowoczesne technologie wymagają czasu atomowego. 4 zegary atomowe pracują tu 24 godziny na dobę. Czas urzędowy wyznaczany jest z precyzją do miliardowych części sekundy. Dzięki temu mamy m.in. szybki internet, bezpieczeństwo operacji finansowych, bezpieczny podpis elektroniczny. Główny Urząd Miar zapewnia synchronizację czasu w systemach komputerowych z czasem urzędowym obowiązującym w Polsce. Czas urzędowy jest mierzony w Głównym Urzędzie Miar już od blisko wieku. Pomiary różnych wielkości fizycznych dokonywane są w Głównym Urzędzie Miar od jego utworzenia dekretem marszałka Piłsudskiego w 1919 roku. Pomimo zniszczeń wojennych, Główny Urząd Miar odrodził się, by znów mierzyć dla wszystkich. Czerpie z długiej tradycji i uczestniczy w ewolucji pomiarów jednostek miar, na przykład metra, jednostki długości, jednej z 7 podstawowych miar międzynarodowego układu SI. Pomiar długości wykorzystujemy m.in. przy określaniu odległości pomiędzy miastami. Wzorzec jednostki długości generuje wiązkę laserową o wzorcowej długości fali. Obecnie 1 metr to długość drogi przebytej w próżni przez światło w czasie 1/300 milionowej sekundy. Do 1960 roku za wzorzec metra służył materialny wzorzec. Ale pomiary długości dotyczą także wielokrotności metra. Niewiele państw ma komparator do pomiarów interferencyjnych o długości 50 metrów. Wykorzystuje on światło lasera do mierzenia przesunięcia zdalnie sterowanej karetki pomiarowej z precyzją 0,02 mm. Tu wzorcuje się dalmierze laserowe czy przymiary wstęgowe pozwalające mierzyć na przykład odcinek drogi dla celów badania taksometrów w taksówkach. Laboratorium uczestniczy w europejskim projekcie badawczym dotyczącym pomiarów elementów konstrukcyjnych w warunkach przemysłowych.
Pomiary są wszędzie wokół nas i często bywają niezauważalne. Wiele osób nosi zegarek, telefon, biżuterię. W małżeńskiej obrączce odnajdujemy pracę zarówno metrologa, jak i probierza z administracji probierczej. Cena wyrobu zależy także od jego masy. Prezentowany wzorzec jednostki masy 1 kg, prototyp numer 51, jest porównywany z międzynarodowym prototypem kilograma w Sèvres pod Paryżem. To walec o średnicy podstawy równej jego wysokości około 39 mm, wykonany w 90% z platyny i w 10% z irydu. Służy jako wzorzec odniesienia do wyznaczania masy wzorców kopii 1 kg na specjalnym stanowisku do porównań wzorców masy. Jednostka masy przekazywana jest poprzez wzorce klientów m.in. administracji miar czy laboratoriów wzorcujących. Kolejne wzorcowania tworzą łańcuch wzorcowań, aż do np. odważników i wag sklepowych oraz przemysłowych. To samo dotyczy wzorców podwielokrotności i wielokrotności 1 kg, to jest wzorców np. 100 gramów czy 20 kg. W ten sposób dzięki współpracy z innymi państwami konwencji metrycznej zapewniona jest spójność pomiarowa. Kupując 1 kg owoców, mamy pewność, że płacimy za 1 kg towaru z błędem nieprzekraczającym największego błędu dopuszczalnego. Obok metra, kilograma i sekundy w Głównym Urzędzie Miar funkcjonują wzorce pozostałych jednostek miar zaliczanych do układu SI. To największe stanowisko z wzorcowym zbiornikiem dzwonowym w Europie do wzorcowania gazomierzy przemysłowych, w tym tych służących do sprawdzania gazomierzy domowych. Pozwala to dokonywać rozliczeń przy przesyle gazu. Na tym stanowisku możliwe są badania wodomierzy przed ich wprowadzeniem na rynek. Podobne stanowiska służą do legalizacji wodomierzy domowych. To państwowy wzorzec temperatury odtwarzający definicyjne punkty stałe w zakresie od minus 189 do 961 stopni Celsjusza i przekazujący jednostkę temperatury przez wzorcowanie do precyzyjnych termometrów rezystancyjnych, od których przekazywana jest ona do innych termometrów, np. monitorujących zmiany klimatu.
Laboratorium brało udział w projekcie badawczym MeteoMet w ramach Europejskiego Programu Badań Naukowych w Metrologii, realizowanego dla zapewnienia większej dokładności monitorowania zmian klimatu. Ten państwowy wzorzec napięcia elektrycznego stałego stanowi najlepszą na świecie metodę realizacji jednostki napięcia. Taki wzorzec posiadają tylko wiodące instytucje metrologiczne na świecie. Pozwala poprzez kolejne wzorcowania sprawdzać m.in. liczniki energii, mocy elektrycznej i woltomierzy służących do kontroli np. napięcia akumulatorów produkowanych w fabrykach. Ten kwantowy wzorzec rezystancji stanowi najlepszą na świecie metodę realizacji jednostki rezystancji. Wzorzec wykorzystuje kwantowe zjawisko Halla. Wzorzec jednostki miary stosunku napięć elektrycznych przemiennych o częstotliwości 50 Hz to jedyne tego typu stanowisko w Polsce o takich możliwościach pomiarowych i o tak dużej dokładności. Wzorcowane od niego przekładniki obok liczników elektrycznych pozwalają mierzyć energię elektryczną w sieciach elektroenergetycznych. W tym laboratorium wzorcowane są mieszaniny gazowe zawierające np. tlenek węgla, potocznie zwany czadem, dwutlenek węgla, metan, co pozwala na monitoring zawartości niebezpiecznych składników w powietrzu. Wzorzec odniesienia wilgotności względnej jest stanowiskiem odtwarzającym wzorcową wilgotność względną powietrza w zakresie od 10 do 98% dla temperatur od minus 40 do plus 90 stopni Celsjusza. Wilgotność wzorcowa jest wytwarzana w tej komorze klimatycznej. Około 1500 pracowników Polskiej Administracji Miar sprawdza przeciętnie 1,5 miliona przyrządów pomiarowych rocznie. Dbają o rzetelne pomiary i bezpieczeństwo obrotu gospodarczego oraz interesy konsumentów i państwa. Specjaliści z Głównego Urzędu Miar oraz z Terenowej Administracji Miar realizują prawną kontrolę metrologiczną. Dbają, aby przyrządy pomiarowe nią objęte prawidłowo mierzyły. Te i wiele innych przyrządów pomiarowych jest dopuszczanych do użytkowania, a potem legalizowanych przez administrację miar.
Dzięki sprawowanemu przez Główny Urząd Miar nadzorowi nad towarami paczkowanymi, dokonując w sklepie zakupu np. cukru, mąki czy kaszy, mamy pewność, że ilość rzeczywista towaru paczkowanego odpowiada ilości nominalnej deklarowanej na opakowaniu. Dbanie o rzetelne i spójne pomiary nie byłoby możliwe bez intensywnej i wieloletniej współpracy Głównego Urzędu Miar z międzynarodowymi organizacjami metrologicznymi. Począwszy od 1919 roku i powstania Głównego Urzędu Miar, Polska i nasz urząd są obecne w świecie metrologii. Kiedy więc robisz zakupy, pijesz poranną kawę, jedziesz taksówką na lotnisko, pamiętaj, że zarówno metrolodzy z Głównego Urzędu Miar, jak i z terenowej administracji miar dbają o rzetelność pomiarów dla bezpieczeństwa, uczciwego obrotu gospodarczego, a także potrzeb służb państwowych, przemysłu, nauki i rozwoju nowych technologii.